Dzień dobry, witamy w kolejnej odsłonie Wieści Gminnej. Kolejne świetlice na terenie gminy Oleśnica przygotowywane są na przyjęcie uchodźców z Ukrainy. W związku z tym pilnie potrzebujemy żywności długoterminowej oraz ludzi do pomocy. Nasze punkty są otwarte od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do piętnastej. Artykuły spożywcze oraz higieniczne można przywozić do siedziby GOK Oleśnica, a ubrania do hali sportowej przy ulicy Wileńskiej w Oleśnicy. Zapraszamy na dwudziesty trzeci przegląd zwyczajów i obrzędów wiosennych i wielkanocnych kogutek. W tym roku odbędzie się również jarmark wielkanocny, a wystawców zapraszamy do zgłoszeń, które przyjmujemy do końca marca. W świetlicach wiejskich trwają już przygotowania do Wielkanocy. Zobaczcie sami, jakie owoce powstały na tegorocznych warsztatach.
Od najbliższego weekendu zapraszamy wszystkich kibiców do śledzenia naszych rozgrywek, które już będziemy prowadzili na świeżym powietrzu. W sobotę o godzinie dziesiątej na Gminnym Orliku rywalizacja młodzików i juniorów młodszych, a w niedzielę zaległy mecz z rundy jesiennej pomiędzy drużynami Cieśli i Dąbrowy. Od przyszłego tygodnia wznawiamy już rozgrywki seniorów i startujemy z rywalizacją na boiskach. Cały czas są prowadzone zajęcia dla najmłodszych piłkarzy i piłkarek z naszej gminy. Do końca miesiąca marca zajęcia odbywają się na salach sportowych, a od kwietnia przechodzimy na boiska sportowe w gminie. dziewiątego i dziesiątego kwietnia planujemy zorganizować turnieje wielkanocne o świąteczne jajo. dziewiątego planowany jest turniej w piłce nożnej, a dziesiątego kwietnia odbędą się turnieje piłki siatkowej kobiet i mężczyzn. I mężczyzn. Zapisy na oba turnieje trwają do pierwszego kwietnia. Zapraszamy wszystkich chętnych do udziału w naszych turniejach.
Tradycyjnie zapraszamy na prognozę pogody. Czeka nas lekkie ochłodzenie. Do zobaczenia!
Może zaprosimy panów z drogówki. Nie wiem, czy coś mi nie uciekła R jedno, ale to już trudno.
Zapraszamy wszystkich chętnych do udzieju, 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 ty udzieju.
Nara. Nara.